Kolejny z funduszy, który wspiera samorządy, chodzi o Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych. Jak co roku miał swój ogłoszony nabór wniosków od tak zwanych ustawowo organizatorów publicznego transportu zbiorowego, czyli samorządów, na nabór dopłat do realizowanych połączeń w roku dwa tysiące dwudziestym piątym i po raz pierwszy w naszym województwie także na lata kolejne, bo pierwszy raz w naszym województwie mieliśmy możliwość składania wniosków wieloletnich. W tym roku w naborze, który był procedowany w grudniu, zabrakło w naszym regionie pieniędzy. Nie dlatego, że ograniczono limit. Limit był oparty o wykonanie środków w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Po prostu więcej samorządów zdecydowało się zostać tym organizatorem publicznego transportu zbiorowego i złożyć wnioski. W skali kraju zabrakło ponad siedemdziesięciu milionów złotych, żeby wszystkie wnioski, które oczywiście przeszły ocenę formalną i merytoryczną, mogły uzyskać dofinansowanie. W naszym województwie ten brak ostatecznie zamykał się kwotą bez mała sześciu milionów złotych. Proszę mi wierzyć i, i, i nie opowiadam tego dla, dla podniesienia tutaj naszej roli, tylko dla rzeczywistego pokazania, jak, w jakim sytuacji było to procedowane. Proszę zwrócić uwagę, że nabór ogłoszony w grudniu, szybka ocena wniosków w okresie praktycznie świątecznym spowodowała, że na braki trzeba było reagować dosłownie trzydziestego pierwszego grudnia w Sylwestra, a pierwszy wniosek o rezerwę pisać rano drugiego stycznia po przyjściu do pracy i tak żeśmy robili. Przychylność resortu infrastruktury, szczególnie wiceministra Stanisława Bukowca, który zajmuje się drogami, zajmuje się funduszem, sprawiła, że podjęto decyzję o zwiększeniu limitu w skali kraju o kilkadziesiąt, o te właśnie rzeczone siedemdziesiąt milionów złotych po to, aby zabezpieczyć środki na, na dopłaty do przewozów w poszczególnych regionach. Województwo opolskie otrzymało w stosunku do pierwszego limitu wynoszącego niecałe trzydzieści trzy i pół miliona złotych, ostatecznie trzydzieści dziewięć i pół miliona złotych. To pozwala na zabezpieczenie dopłat do połączeń realizowanych przez czterdziestu organizatorów, czyli czterdziestu samorządów w województwie opolskim, w tym trzydzieści pięć gmin, trzy powiaty i dwa związki powiatowo-gminne. Jako osobę, która zajmuje się publicznym transportem zbiorowym od lat, cieszy mnie szczególnie fakt, że zwróćcie Państwo uwagę, mamy ponad siedemdziesiąt gmin w województwie, jedenaście powiatów, miasto powiat grodzki, miasto Opole nie wliczamy, bo tutaj mamy komunikację miejską, więc przy czterdziestu organizatorach W skład których wchodzą też związki powiatowo-gminne, mamy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku taką oto sytuację, że ponad połowa samorządów w województwie w naszym regionie zdecydowała się na niełatwą rolę bycia organizatorem publicznego transportu zbiorowego. A zatem Fundusz Rozwoju Przewozów Autobusowych działa. Dopłata do jednego wozokilometra na niezmienionym poziomie trzech złotych sprawia, że w skali, w skali regionu mamy coraz mniej miejscowości wykluczonych komunikacyjnie, a przecież o to chodziło, taki był cel powołania tego funduszu i uruchomienia całej procedury związanej z, z przewozami publicznymi.